Także nawinięty, namoczony.
Żołnierzu, żołnierzu.
Dwie, a te cztery pójdą tam.
Czekaj. No nie, nie. Tutaj w tej pierwszej gadce, przy krzyżu i przy koronie, nie, ale już tam przy hej ty człowieku, to mi tam mają dać.
Nie będzie słychać
Jak wyglądam?
Nie!
Maciek, Maciek.
Raz, dwa, trzy, raz, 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 raz.
No i tak będzie. Dobrze. Cześć Madziu, pięknie wyglądasz.
A to izraelska straż?
Świetnie gracie, wy naprawdę jesteście świetnymi aktorami. Chyba najlepiej wam wychodzi. No. Głośno krzyczycie i dobrze, super.
Kraina przeźroczysta masuje się krwawym przepływem czerwieni. Tłumy, tłumy serc zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze. I tłumy, tłumy serc zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze.
Myśmy się dowiedzieli z prawa, że Mesjasz ma trwać na wieki. Jakże ty możesz mówić, że Syna Człowieczego trzeba wywyższyć?
Niech cię pozna świat, spróbuj pokochać, miłość siłą jest. Któż jak Bóg poprowadzi cię?
Wyciągnij ręce, dam ci malinka.
Pobawisz się z nami? A wiesz, moja mama i mój tata często mi o tobie mówią. A ja kocham ciebie całym sercem. A wiesz, mój tata powiedział, że jesteś dobrym królem.
Tę kobietę przed chwilą złapano na cudzołóstwie. To cudzołożnica!
Cudzołożnica!
Prawie Mojżesz nakazuje nam takie kamienować. Co ty powiesz na to? Mówże coś! No mów coś! Powiedz coś! Mów coś! Mów! Mów coś!
Mów, powiedz coś!
Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień.
Został tylko ty, byś został tylko ty, jedynie ty. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wywal, Panie, byś został tylko ty, byś został tylko ty, jedynie ty. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wywal, Panie, byś został tylko ty, byś został tylko ty, jedynie ty. Pozwól kochać się, miłość. Wszechmogący, nieskończony, w zachwycie klękamy przed Tobą, by wyznać to. Wspaniałym Bogiem Tyś jest. Nieskończony, w zachwycie klękamy przed Tobą, by wyznać to. Wspaniałym Bogiem Tyś jest.
Powiedziałem wam, że ja jestem. Jeżeli mnie szukacie, pozwólcie tym odejść.
Kajfaszu, przyprowadzamy ci Jezusa, tego złoczyńcę.
Mówi, że zburzy świątynię!
46 lat budowano tę świątynię.
Ogłosił się Mesjaszem, Synem Bożym. <laughs>
Czy to prawda, co oni mówią o tobie? Nic nie mówisz. Powiedz nam, czy ty jesteś Mesjaszem?
Tak, ja jestem królem. Odkąd ujrzycie Syna Człowieczego siedzącego po prawicy Boga Ojca.
Na co nam jeszcze potrzeba świadectwa? Sami przecież słyszeliśmy z ust jego. Powiedział, że jest królem.
Spokojnie, spokojnie! Lepiej jest, jak jeden człowiek zginie za cały naród. Zaprowadźcie go przed oblicze najwyższego namiestnika Poncjusza Piłata. Niech się wypowie w tej sprawie.
Jaką skargę wnosicie przeciwko temu człowiekowi?
Gdyby to nie był złoczyńca, nie wydalibyśmy go tobie.
Weźcie go i osądźcie według swojego prawa.
A nie wolno!
Stwierdziliśmy, że ten człowiek podburza nasz naród i odwodzi od płacenia podatków Cezarowi.
I podaje się za Mesjasza i króla!
Król!
Piłacie, Piłacie, pozwól na chwilę.
Król!
Proszę cię, nie osądzaj tego sprawiedliwego człowieka. Ty wiesz, miałem ostatnio jakiś taki dziwny sen. On naprawdę jest niewinny.
Spokojnie, żono. Nie wydam go Żydom. Zaproponuję im zabójcę Barabasza.
Królu, prowadzą do ciebie jakiegoś człowieka. Jak on wygląda, jak jest ubrany. To ten, co czyni cuda w okolicy. Słyszałeś o nim, królu?
Tak. Przyprowadźcie go do mnie. Dawno chciałem już poznać tego niby króla, zobaczyć cuda, co czyni, o których mówi cała okolica.
Herodzie, Piłat przysyła tego człowieka do ciebie, królu, i prosi o wyjaśnienie sprawy, ponieważ on podlega twojej władzy.
Witaj, królu, witaj. Jakie piękne masz szaty. <laughs> Weź, weź uczyń jakiś cud na moim dworze. Poczaruj trochę. Podobno wskrzeszałeś, uzdrawiałeś, chodziłeś po wodzie. No użyj swojej magii, czaruj. No rób coś, o! Czemu nic nie mówisz i nie czynisz?
Nie chcesz ze mną rozmawiać? To nie jest żaden król. To jest zwykły oszust. Wynocha z nim z mojego pałacu. Precz!
Że na Paschę uwalniam wam jednego więźnia. Czy zatem chcecie, abym uwolnił wam Jezusa czy Barabasza? Cisza, spokój! Co mam zrobić z Jezusem, którego nazywają Mesjaszem?
Krzyż nim!
Cisza! Czy króla waszego mam ukrzyżować?
Poza Cezarem nie mamy króla! Na krzyż z nim! Na krzyż! Na krzyż!
Każdy, kto czyni się królem, sprzeciwia się Cezarowi. Na krzyż!
Ja nie znajduję w nim żadnej winy. Nie jestem winien krwi tego sprawiedliwego człowieka. To wasza rzecz. Uwolnić Barabasza.
Oszust jeden. Czekaj! Podobno jest królem żydowskim. Skoro jest królem, to go ukoronujemy. Spójrz, jaka piękna korona! Jezusie, poczekaj! Witaj, królu żydowski! Poczekajcie! Perło! Król musi mieć perło, dajcie mu krzyż! Perło mu dajcie! Ruszaj! Na Golgotę! Ruszaj!
Matko, serce cierpi, ale wiem, że przez twoje serce on mieć dostęp do Boga.
Skrzywdzili, lecz
A, Panie!
Cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. To nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie cię skrzywdzili, lecz mój grzech. Golgoto. Ja widzę Cię, Jezu mój tam, jak wiele masz sińców i ran. Miłości Twej moc zawiodła Cię tam, uwolnisz mnie z grzechów i win. To nie gwoździe Cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie Cię skrzywdzili, lecz mój grzech.
Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.